Uczelnia przeszła w tym roku zmiany, restrukturyzację. Zdecydowano się na scalenie dotychczasowych wydziałów. I tak powstały cztery wydziały: nauk społecznych i humanistycznych, nauk o zdrowiu i kulturze fizycznej, nauk technicznych i ekonomicznych oraz Wydział Politologii.
To już piętnasta inauguracja, wkraczamy w piętnasty rok istnienia uczelni. Wkraczamy z olbrzymimi nadziejami, ale i jak zawsze z pewnymi obawami.
Oprócz zmian w strukturze, rektor podkreślał także aktywność uczelni w modernizacji i dostosowaniu się do nowych realiów. Uczelnia radzi sobie dobrze z niżem demograficznym. W P W S Z studiuje obecnie ponad pięć tysięcy osób. Nowa ustawa o szkolnictwie wyższym stawia wymagania także dla studentów.
Na studentów nałożony jest znacznie większy wysiłek w zakresie pracy własnej niż było to do tej pory.
Podobnie jak w ubiegłym roku, dużą popularnością wśród absolwentów szkół ponadgimnazjalnych cieszyło się bezpieczeństwo wewnętrzne. P W S Z ma podpisane umowy z przedstawicielami wielu służb mundurowych. To uatrakcyjnia kierunek.
Współpraca przede wszystkim polega na stałej wymianie informacji, udziału i realizacji wspólnych przedsięwzięć dydaktycznych, jak i działalności naukowej w szerokim zakresie.
Oprócz bezpieczeństwa studenci mogli wybierać spośród kilkunastu innych kierunków.
Wybrałam kierunek ekonomia, ponieważ interesuję się przedmiotami ścisłymi.
E, Wybrałem ratowni- e, kierunek ratownictwo medyczne, ponieważ e, interesuje mnie, interesuje mnie ten kierunek. E, Bardzo interesuję się biologią oraz anatomią człowieka.
Podczas inauguracji studentom pierwszego roku wręczono indeksy, nagrodzono także najlepszych absolwentów i przekazano odznaczenia państwowe dla pracowników uczelni. Inaugurację uświetnił występ chóru kameralnego z Akademii Muzycznej imienia Karola Lipińskiego z Wrocławia.